Która lepsza? Nie wysilaj się. I tak wiem, którą wezmę. Mm. Wstawaj, ciur, ciurciu. Mamo, jeszcze pięć minut. Może z godzinkę. Kochanie, wstawiłam nowe zdjęcie na Insta. A ty masz je polubić. Najlepiej skomentować. No nie, nie powiem nic dziewczynom. Bo wszystkie już wiedzą. Bo wszystkie już wiedzą. Nie przeszkadza mi, że masz kontakt ze swoją byłą. Bo ja ze swoim byłym też. Nie jestem zła. Jestem wściekła. Nowa koleżanka? Opowiedz mi o, coś o niej. Jest ładniejsza ode mnie? Tak! Nie. Przecież wiesz, że nie jem takich rzeczy. Przynajmniej nie przy tobie. Chcesz się poczęstować? Proszę, nie bierz, zostanie więc dla mnie. Przepraszam, nie widziałam twojej wiadomości. Widziałam, ale nie chciało mi się odpisywać. Oczywiście, że cię pamiętam. Ale za nic nie pamiętam, jak masz na imię. No, tak, tak. Potakuję, bo nie słuchałam, co mówisz. Przepraszam. Śpieszę się. Nie śpieszę się, ale nie interesuje mnie, co masz mi do powiedzenia. <gasps> Ale piękny prezent. Serio? Znowu misiek? Cieszymy się, że dotrwaliście do końca.